Witam serdecznie wszystkich na kolejnym spotkaniu w systemie Miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu i wszystkich naszych przyjaciół z nieba i na ziemi, którzy rozumieją nas, zwłaszcza ci z nieba, rozumieją każdy nasze, każde nasze poczynanie, są bardzo, bardzo wyrozumiali. Niebo jest niezwykle wyrozumiałe. Stąd siostra Faustyna mówiła o tym wielkim miłosierdziu, żeby się nie przejmować tym, że robimy zło. Owszem, jeśli robimy go świadomie, bardzo świadomie, no to jest niedobrze. To wtedy odpowiadamy za to, ale jeśli nam się zło przydarza, a przecież każdemu się zło przydarza, czy chcesz, czy nie chcesz, to wtedy to się nie liczy. Możesz tylko w, za tą sytuację, jaka się zdarzyła tobie, w kontakcie również może to być z innymi, których, którzy doznali jakiegoś uszczerbku psychicznego, moralnego czy fizycznego, a ty tego nie chciałeś, to tylko wtedy się pomodlisz, przeprosisz, chociaż nie jesteś temu winien. Ojciec Pio nieraz mi mówił, opytałem o różne takie sytuacje, a powiedział mi, że nawet nie jesteś temu winien. Bo karma nasza nie wszędzie działa. Nie wszystko jest karmą. Samo w sobie życie, dusza nie jest karmą. Karmą są tylko nasze złe uczynki, za które złe myśli oczywiście i uczucia świadome, tylko świadome, poparte wolą, chceniem, że chcesz kogoś skrzywdzić. No to to jest, musimy za to odpowiedzieć i to jest ta właśnie karma. A jeśli są rzeczy inne, które się zdarzają, twoje szczęście, twoje cierpienie, twoja codzienność, to nie jest karma. Bóg nie jest takim <clears throat> znowu tyranem. W ogóle tyranem nie jest, od tego zacznijmy. Zauważcie, że nie wtrąca się w nic. Każdy robi co chce. Tylko mamy do dyspozycji nauki. Nauki, które musimy sami do siebie odnieść i poprawiać to, co jest w nas nie za bardzo. Bo jak już mówiłem, mamy dusze zarysowane, pobrudzone, rodzimy się jako pobrudzeni na tym świecie. Niektórzy ezoterycy czy jacyś tam nowicjusze dopiero to myślą, że się rodzą jako dusze czyste. Nie. <clears throat> Właśnie z tego powodu, że nie jesteśmy czyści za bardzo, to dlatego rodzimy się na takich ziemiach, gdzie jest zło, gdzie jest czyściec i kołchoz. I przez to, jak przejdziemy, to jest szansa, że zrozumiemy wiele i wtedy będzie można się zbawić, czyli osiągnąć żywot wieczny. Bo do tego dążymy cały czas. Także nikt tu nie jest czysty, nikt tu nie jest święty. Jak ojciec powiedział, że nikt tu nie jest święty ani czysty. Wszyscy żeśmy pobłądzili w pradawnych czasach jeszcze i dotrwa to do dzisiaj. Nawet święty Paweł czy święty Piotr mówił, że wszyscy zgrzeszyli. <laughs> Wszyscy, nie tylko Adam i Ewa. Oczywiście Adam i Ewa to jest tylko synonim tego, co się stało właśnie w niebie. Tam jest też wolność, jak już mówiłem wczoraj, że w niebie też można zło jakieś zrobić, ale to się w ogóle nie zdarza. Zdarzyło się raz, ale to nie było świadome jakby zło, tylko wolność i pycha spowodowała to, jak ojciec powiedział, że wyszliśmy z tego nieba, bo wydawało nam się, że to szczęście przetrwa, potrwa nawet w tym, co stworzymy, że będzie takie samo, ale się okazało, że nie. Że jednak poszło to w dół, w ciężką materię, w ciężkie pobrudzenie się własnej duszy. Nikt tu się nie rodzi czysty. I nie pomoże nic, ani chrzest, ani bierzmowanie, ani sakramenty, nic nie pomoże. Widzicie, że ludzie chodzą do kościoła, modlą się, komunię przyjmują i w ogóle się nie zmieniają. Dalej są tacy sami. To więc to niewiele daje. Kiedyś ojciec Pio mi powiedział, Fula zresztą podobnie mówiła mi też, choćbyś nawet przyjął sto tysięcy komunii, to i tak to ci nic nie da. Bo owszem, Eucharystia, komunia, Kościół pomagają, pomagają. Nie można powiedzieć, że nie. Zawsze to jest lepszy nastrój niż gdzieś tam iść i <clears throat> bawić się z orkiestrą pomocy, tam narkotyki i inne rzeczy. To lepiej iść do kościoła. Na pewno lepiej. <clears throat> To jest pozytywne, a to, co się dzieje na różnych imprezach, to jest raczej negatywne, bo to nie pomaga. Wciąga w ten świat, w to zło, jakie nam świat proponuje.
Więc idziemy drogą wyzwolenia. W systemie miłości to jest droga do wyzwolenia, bo z jednej strony mówimy o miłości cały czas, a z drugiej strony próbujemy się coś dowiedzieć, jak iść tą drogą dobrą, aby się zbawić. I Ojciec Pio nam to właśnie powiedział. Dodał tylko, często to powtarzam i będę powtarzał, bo Ojciec Pio też powtarzał na rozmowach te same rzeczy. Od czasu do czasu powiedział coś nowego i to nam otwierało kolejny horyzont w myśleniu, w czuciu, w odbieraniu rzeczywistości. <clears throat> Więc powiedział, że Bóg tak niewiele wymaga, by się zbawić tu na ziemi. Być dobrym, kochać wszystkich jednakowo i przebaczać. To jest całe, całe dobro na to zło. Być dobrym dla wszystkich. I dodał jeszcze innym razem, że nie można być żadnym rasistą, że ludzie kolorowi o innej skórze są tacy, tak, to są takie same dusze jak twoja, moja i inna. Kwestia tylko kultury mm, i dostosowania się do, do duchowych przekazów wewnętrznych. Mm, to jest kwestia wychowania w domu i tak dalej. Jeśli w dom wychowuje dobro, dobrze, to możesz być nawet zielony, to nie ma, nie, nie przeszkadza. Jak chcesz być zielony, to spróbuj sobie zmienić skórę, będziesz zielony. Nieważna jest ta powłoka, ważna jest twoja świadomość i ona owszem jest kolorowa, świadomość jest bardzo kolorowa, ma różne warstwy kolorów i odcieni. A skóra to różnie. Raz dostaniesz białą, tak jak my tutaj w Europie i już tacy zostaniemy, już nie zmienimy tego. W małżeństwach mieszanych, no to już tam są mulaci i tak dalej, różni są. Ale to, jak mówię, nie, nie gra żadnej roli, kto jaką skórę nosi. Niedługo tu nam przybędą, <clears throat> no ale niestety sami profesorowie z Niemiec, właśnie ci, którzy przyjechali do Niemiec na pracę, ale nie mają tej pracy, no to Tusk wrzuci nam tutaj wszystkich i będziemy ich tu mieli. I teraz kwestia, trzeba ich edukować, bo może być tak, że będziemy się z nimi ganiać po, po placach, bo będą kraść i tak dalej. No ale cóż, taki jest świat. Popełniono wiele błędów, Niemcy popełniły kompletne błędy, tak samo wywołując drugą wojnę światową, to też popełniły błędy. Teraz jeszcze dojdzie do tego, że my im odszkodowanie będziemy płacić za drugą wojnę światową. Nie oni nam, tylko my im. Do tego dąży ta ekipa rządząca w tej chwili.
Więc jak mówię, polityka <clears throat> jest, prawdziwa polityka jest duchowością, bo nie polityka jest brudna, jak to niektórzy mówią, że polityka jest brudna. No brudna jest w, dlatego, że <laughs> duchowość jest brudna. Jeśli masz zarysowaną, pobrudzoną duszę, to i polityka będzie brudna. Będą słabe rozwiązania, raczej siłowe. To jest polityka brudna, ponieważ brudne mamy dusze. Na tym rzecz, że mamy brudne dusze i dlatego ci, którzy są brudni i rządzą, no to będzie polityka brudna. A ci, którzy są uczciwi, wspaniali, mądrzy, to będzie piękna polityka. Dlatego jak mówię, że polityka jest bardzo ważna, tylko do głosu powinni dochodzić ludzie święci do tej polityki. Święci nie w znaczeniu takim kości- <laughs> kościółkowym, nie. Tylko po prostu mądrzy. Mądrzy, którzy potrafią kochać wszystkich jednakowo, przebaczać, a nie mścić się, tak jak teraz się mszczą na PiSie. <clears throat> Więc wszystko jest po- powiązane. Wszystko jest powiązane i droga do duchowości, do nieba idzie również przez politykę, bo jeśli polityka idzie w złym kierunku, szkoły pójdą w złym kierunku, edukatorzy będą źle nauczać, no to dzieci będą również na tym traciły, nie będą wiedziały, nie będą się rozwijały jak trzeba, no i duchowość pada. Dlatego mówię, no mnie nikt nie przekona, że polityka to jest coś innego, a duchowość jest coś innego. To jest jedno i to samo. Trzeba to umieć połączyć. Ale ja już teraz się nie za bardzo zajmuję, tak bezpośrednio już nie mówię, bo mamy Republikę, mamy w Polsce kropka p l, tam się wszystkiego dowiecie, oni są bardzo konserwatywni, mówią jak trzeba. A ja będę się starał mówić więcej o duchu, bo tu jest edukacja i wtedy, jeśli się dobrze wyedukują istoty, które mają w przyszłości rządzić, no to będzie cudownie w państwie. <clears throat> Kto ma imieniny, urodziny, to wszystkiego najlepszego wam życzę. Módlmy się za tych, którzy potrzebują pomocy, za tego Markusa naszego, za Radka. Dzisiaj jest taki dzień, gdzie właśnie też otrzymałem wiadomość, nasza systemówka ma operację na żylaki, więc też się łączmy, żeby lekarz dobrze to zrobił, żeby mało cierpiała i żeby szybko z tego wyszła.
Więc wszystkie potrzeby związane z ciałem i duchem wkładamy do koszyczka Ojca Pio i modlimy się, żeby było lepiej, a nie gorzej. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. <clears throat> Przeczytam kilka myśli z drugiego tomu. <clears throat> Trzeci jeszcze piszę, także z wydaniem to też będą jeszcze problemy, bo to trzeba na to kasy. Ale jakoś tam damy radę, może się ktoś tam jeszcze dołoży. Jeśli będziemy ignorować przesłania Jezusa o szczęściu i miłości bez granic, o patriotyzmie międzynarodowym, duchowym, to niczego innego nie doświadczy poza zamętem, nienawiścią i pożogą. Niestety, obserwujemy to co dzień. Kiedyś spytałem ojca o patriotyzm. Odpowiedział, trzeba mieć patriotyzm Jezusowy. A jaki to jest patriotyzm? Dwa największe przykazania o miłości Boga i człowieka. Tak mi odpowiedział ojciec Pio. Dlatego mówię, że nieważny jest kolor skóry, z jakiego państwa pochodzisz. Kwestia edukacji, tylko i wyłącznie, nic więcej. Edukować ku miłości, ku dobru, ku kulturze, ku pięknu. To jest podstawa. A ta moc tej kultury i miłości i wiedzy płynie z nieba. Płynie z nieba, bo człowiek jest za słaby, żeby sięgnąć po mądrość. Po mądrość ludzką to owszem, proste, bo mądrość ludzka zawsze nas krzywdzi. Natomiast mądrość niebiańska nas nie krzywdzi. Każe kochać wszystkich i przebaczać. Jeszcze jedna myśl. Chłonność umysłu, bujna wyobraźnia, duże możliwości emocjonalne oraz reakcje zmysłowe tak naprawdę nikomu nie przyniosły jakiego, jakiejś szalenie wielkiego szczęścia. Żaden człowiek w chwili, kiedy był najszczęśliwszy pod słońcem, nie został przeniesiony w świat idealny, a przynajmniej lepszy od tego, w jakim obecnie przebywa. Nic takiego się nie dzieje. Skala przyjemności wydaje się być bardzo ograniczona. Trzeba szukać wyższego szczęścia. Ciało ludzkie to, dlatego ojciec Pio kiedyś mi powiedział, że tylko chwilka, przy, <clears throat> że tylko chwilka przyjemności.
No bo zmieniają się uczucia, zmieniają się zmysły, węch. Możesz wąchać perfumy i piękne zapachy przez chwilkę. To trwa chwilę, moment. Oko dłużej się może zachwycać, ale też się zmęczy i potem już potrzebuje odpoczynku. Każdy zmysł się zmęczy. Wszystko nas tu zmęczy i nie trwa wiecznie. I dodał ojciec Pio, prawie wszyscy pod tym względem marnują swoje życie, bo nie szukają nadziei na wyższe przyjemności niż ziemskie. O tym rozmawiałem właśnie z ojcem. Tam mamy wieczne szczęście i możemy być zadowoleni non-stop, bo zmysły ciała niebiańskiego są niewyczerpalne i nie nudzą się i nie, nie przemija. Natomiast nasze emocje mogą się zmieniać, przetwarzać, tworzyć, bo tam jest kreacja, więc wszystko się jakby zmienia. Tak jak w życiu towarzyskim, czy jak jesteś malarzem, to też cały czas malujesz inne obrazy. Na tym polega szczęście w niebie. Chcesz coś i to się powoli tworzy i z tego masz szczęście. Tęsknimy za takim szczęściem, za takim stanem, gdzie nas wyrywa <laughs> do ekstazy, takiej czy innej. Kiedyś podczas rozmowy... A jeszcze jedna inna, wcześniejsza myśl, krótka taka. Kiedyś ojciec Pio powiedział mi, że jeden anioł potrafi rozbić wszystkie wojska ludzkie. Taką ma moc. Ale się nie wtrącają, <laughs> jak widać. Holokaust był, wszystko, wojny i tak dalej. Bóg się nie wtrąca, bo jest za delikatny. Sami musimy zrozumieć, że nie wolno prowadzić wojen. Bóg nie błogosławi żadnej wojnie. Ojciec Pio mówił też. Żadnej. A Putin co robi? Czyli działa przeciw Bogu. Kiedyś podczas rozmowy ojciec Pio powiedział mi, że pokaże mi niebo za życia. Na razie nie pokazał. <clears throat> A to, to już mówiłem o tym. <clears throat> Rozmawiałem często ze świętą Faustyną i królową Jadwigą. Faustyna powiedziała, że, że ta iskra wyjdzie z Polski, od nas. Jadwiga powiedziała więcej, ale już tego nie powiem. <laughs> Dla kontrastu, ponieważ podobała mi się kiedyś Marilyn Monroe, jak wszystkim facetom, jako seks bomba, spytałem ojca Pio o nią.
I ojciec mi odpowiedział, bo byłem zaciekawiony, co się stało, gdzie jest w tej chwili Marilyn Monroe. Odpowiedział, już dawno jest w niebie, bo bardzo kochała. No i widzicie, grzech a grzech to różnica. Każdy ma inną świadomość, inaczej czuje. Ona kochała. I to, co robiła tak czy inaczej, to wszystko robiła to dla dobra, dla miłości. Nic nie miała ani jednej złej intencji. I wtedy nawet zło jak zrobisz, to nie, nie, nie dotyczy to jej, tej duszy. Jeśli kochasz Boga i starasz się, no to Bóg cię weźmie do nieba. I ją wziął, jest w niebie. Przypomniałem sobie, moja znajoma rozmawiała z ojcem Pio. Tylko jej mąż wiedział o tym. Jej mąż już nie żyje, bo znałem ich dobrze. Ale narzekał <clears throat> przede mną, że ona się nie chce kochać. <laughs> Ta właśnie, co rozmawiała z ojcem. On nie rozmawiał, on tylko jeździł z nią, nie rozmawiał. Fajny człowiek, już nie żyje. I ojciec powiedział do niej tak, chwaliła mi się potem tym słowami. Powiedział do niej, matka z ciebie dobra, ale żona żadna. <laughs> No widzicie, także różnie bywa. Wszystkie potrzeby ludzkie są do dyspozycji. I to ostatnie przeczytam. Ojciec Pio powiedział mi kiedyś, że ze wszystkich ciał ziemskich ludzkie jest najbardziej inteligentne, a o zwierzętach, że są inteligentne i myślą. Kiedyś spytałem o duszę w zwierzętach, powiedział, przecież wiesz. No ja wiem, bo przecież czytał, kazał mi czytać również hinduskie pismo, więc trochę czytałem i wiem, że zwierzęta mają duszę. Natomiast innym osobom, które rozmawiały, to nie, nigdy nie mówił o reinkarnacji, nigdy nie powiedział o pismach hinduskich, nigdy nie powiedział, że dusze mają, że zwierzęta mają duszę, tylko tak jak Kościół głosił, tak im mówił, bo pytali nieraz, więc <clears throat> i mnie inaczej już mówił, Ludwikowi też inaczej. Akurat w tym okresie na prośbę ojca Pio studiowałem dla własnych potrzeb hinduizm. Nie miałem więc wątpliwości. Jednak innym mówił, że zwierzęta nie mają duszy. No właśnie, dobra, to już tyle. Jeszcze jedno? Nie, no tyle. Więc wszystko już wiecie. Wiecie, rozumiecie. No, trzeba iść taką drogą, którą musimy sobie wyścielić przed sobą. Trzeba ją zauważyć, szukać, szukajcie, a znajdziecie. Zauważyć taką drogę. No tutaj macie bardzo prostą drogę, bo w moich pismach jest bardzo prosta droga i prawdziwa. Jeszcze na koniec Maćka wiersz. W dwa tysiące osiemnastym napisał. Maciek, co jeździł na rozmowy również z ojcem Pio. Przypomnę, że Jan Paweł drugi też rozmawiał przez panią Krysię z ojcem Pio. <clears throat> Nie tylko on, wielu księży, zakonnic, jak się jeździło tam do Nowej Huty, to nieraz cały tabun zakonnic był. Stały, siedziały w kolejce na rozmowę z ojcem Pio. I teraz ten wiersz Maćka na koniec. Powiem grzecznie, jak nauczył mnie ojciec Pio. Przepraszam panią, że żyję i pojawiłem się w pani życiu. Przepraszam za balsam moich słów, za żyletki tęsknot. One jak miecz trafiły w pani serce i nie zabiły. <laughs> Pewnie o swojej żonie mówił, myślał, albo o kimś tam. To tyle. No i trzymajcie się systemu miłości i do następnego i papa.